Maski gazowe na. Wygląda znajomo? Nie, nie, proszę. Gdzie jest makaron? Powiedz mi i jest twoje. Naszym kontaktem był człowiek o imieniu Naród. Nigdy nie spotkaliśmy makarona. Gdzie jest ten naród? Czas biegnie na zewnątrz, kumplu. Paryż. On nadzorował dostawę w Paryżu. Prawo, potem. To jest do chłopców na tutaj brud. Czekaj. Mikołaj, garderoba złamana. Mamy co potrzebujemy. Gotowy do eksfiltracji. Prawie tam. Strefa lądowania wygląda czysto, ale ta burza piaskowa jest w ruchu szybko.